Kiedyś była taka nauka, która mówiła o tym, że landing im jest dłuższy, czy to landing sprzedażowy, czy to landing pod zapisy na maila, czym jest dłuższy, tym lepiej, bo bardziej zachęci Twojego odbiorcę. No ale na ten moment tak to nie działa, ponieważ my, wchodząc na jakąś stronę, nie mamy tak naprawdę dużo czasu. Patrzymy na to, co jest dla nas najważniejsze, czyli co nam daje ten lead magnet, jaką ma wartość, wyraźny nagłówek, który o tym mówi, miejsce, gdzie my wiemy, gdzie mamy zostawić dane, czyli my się nie musimy nad tym zastanawiać, nie musimy scrollować nie wiadomo jak długo tej strony, nic nas nie rozprasza i po prostu ten kontakt do siebie zostawiamy. Strony z jednym wyraźnym celem, niezależnie od tego, czy są to strony sprzedażowe, czy właśnie strony pozyskujące leady, konwertują średnio o 266% lepiej niż te z wieloma różnymi opcjami. No i tutaj co możesz zrobić, żeby ten landing był jeszcze bardziej efektywny? Zamiast tego, żeby mówić komuś zapisz się na newsletter i pisać to na landingu, napisz, pobierz checklistę, 10 postów, które pozwalają tworzyć efektywne reklamy na Instagramie. Coś takiego, co zachęci Twojego odbiorcę, co jednocześnie da mu wskazówkę, że te freebie, ten bezpłatny materiał lub, nie wiem, ten webinar, w którym może wziąć udział za 0 zł, rozwiąże jego potencjalny problem.